Siema, siema, z tej strony Pink Power, a dzisiaj porównanie obiekta siedemset pięć A i pancera Kampfwagen siedem. Perki możecie sobie zobaczyć tu, pokażę wam. Ja w zestawie gram z trzema perkami, tak samo na pancerze Kampfwagen siedem. E, Pancera Kampfwagen siedem możecie przebić w środkową płytę, w garnuszek, ale jest bardzo mały, więc tam nie radzę celować. Jak robi side scrapa, to tu gdzieś w boczek. Eee, obiekta siedemset pięć A możecie przebić w dolną płytę, od boku, to wiadomo. I to wszystko w sumie, od przodu go nie przebijecie, jak robi side scrapa, go nie przebijecie. A chyba że traficie tu w to złączenie, w tą płytę. Przechodzimy do bitewek. Ja wam pokażę generalnie e, zestaw pocisków, które ja bym wybrał. Tak samo na pancerze K W G siedem, tak samo na obiekcie siedemset pięć A. I dzisiaj miałem taką rano sytuację. Wchodzę do WOTA, y, na serwer testowy i patrzę. Serwery wyłączone. Mówię, co jest? Mówię, miałem nagrywać odcinek, a tu kurde serwera wyłączona. I co ja teraz zrobię? Ale w-, wyszło mi, weszłem jeszcze raz i jakby mnie już dołączyło. Mm, może długo dobierać, bo tysiąc trzysta dwadzieścia osób, a jest jeszcze rano. Okej, dobrało. Jedna arta, dwa kołowce. U nich w teamie. Dobrze, że nie ma Godzilli. No ja, bo przed chwilą miałem taką sytuację, że mam teraz nagrać dwa odcinki, bo na jakby na zapas, nie? E, I e, przed chwilą miałem taką sytuację, że dwa razy dostałem od lodówki, raz za osiemset, raz za tysiąc dwieście, nie? Się tak wkurzyłem, nie? A miałem taką dobrą bitwę. Ale dobra, szybko, bo muszę dwa nagrać, a mam niecałe, no, pół, pół, czterdzieści minut. Ale to na spokojnie zdążę. Piszcie, jakie porównanie bym mógł zrobić w następnych, yy, następnych odcinkach. Nie wiem, na przykład yy, T sto L T versus, nie wiem, niemiecki Light. Nie wiem, na przykład Progetto czterdzieści pięć versus... Jest jakiś Batchat na przykład, Batchat dwadzieścia pięć ton, Super Conqueror versus yy, Rinoceronte versus Kranvagn. Nie wiem, wybierzcie wy co, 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 co jakby uważacie za słuszne. E, tu stanę, czy jeszcze dalej se pojadę, jeszcze dalej se pojadę. Ale robię złego side scrapa, bo odsłaniam dolną płytę.
No dalej, wyjedź zrobić magazynek. Oj, tam by się zagotowało. Tam by się kurczę zagotowało. Oj, Progetto chyba wyjedzie. O, ale ładnie skończyłem. Hm. Mogę dostać odartę, bo tu się chyba wstrzeli. Nie, bo tu widzę, że beczka za bardzo tu nie jest mną zainteresowana. Eee, aha, aha. Eee, eee, fajnie, nikt mnie nie przebił, tylko kurde e, jakiś... O kurde, beczka jeszcze, beczka jeszcze. Ale zobaczcie, jaki, on, jaki to ma dobry pancerz. trzy tysiące odbite. Od jak panzera odbił, tylko, tylko dzik się dingnął. Tylko dzik się dingnął. Czemu on nie wyjedzie od drugiej strony? Eee, chłopaki! Chłopaki! Wycofujemy się! Jak panzer jedzie nas zniszczyć. Jedź, jedź, jedź sobie tym Progetto, niech cię wysadzi, jedź. No jedź, czemu nie chcesz jechać? E, S T B, dzik, wszyscy. E, A M X z drugiej strony. Co tu się dzieje? Wyjedź, bo chcę też zrobić uszkodzenie. Tak chamsko go wypcham. O, i teraz mam wrak idealny. I bum! No nie! Nie trafiłem, no i ginę chyba. Chociaż dolną płytę mam schowaną niby. Ha, nie przebijesz mnie. A, tu jest jak panzer, a tu są oni. Nie! Szybko! Szybko! No postawił mnie na gęsi i ginę. Ginę. Kurde. Ale zobaczcie to. pięć tysięcy odbitych. No tysiąc niby uszkodzeń, ale pięć tysięcy odbitych. To ma naprawdę dobry pancerz. Teraz przejdziemy do bitewki Kampfwagen pa, Kam, Panzer Kampfwagen siedem. O. Link do Discorda i link do kanału Drawoha standardowo będziecie mieli w opisie. I w sumie to tyle. <laughs> Eee, dobra, wyszukuj, wyszukuj.
Dzisiaj będzie film i będzie film w sobotę, tak? Przynajmniej tak myślę, że będzie w sobotę, około w sobotę. Dedukuję, że będzie właśnie w sobotę. Ale zobaczymy, zobaczymy. Ja jutro dopiero dam yy, na premierę na sobotę tego filmu, żebyście nie wiedzieli, o co chodzi. Podtrzymam wa- was trochę w niepewności. Ale powiem tyle, że to będzie porównanie. Trzy arty, kołowiec, jak Panzer sto. To, czego nienawidzę. Wiecie dlaczego? Bo jak Panzer sto może mnie praktycznie przebić w jarzmo, tutaj, koło jarzma. Bo on ma dobrą penetrację, on ma czterysta dwadzieścia penetracji. Czyli około pięćset trzynaście na, na zwykłym. Znaczy na goldowym. Znaczy, co ja gadam? On ma czterysta dwadzieścia penetracji na goldowym, nie? Na zwykłym, nie wiem, ma trzysta chyba coś, albo czterysta trzy? Nie wiem. Dobra. Panzer Kampfwagen siedem, jak ty się sprawdzisz? pięć tysięcy odbitych na e, siedemset pięć A, no zobaczcie, jak Panzer się ode mnie odbił z Golda. Praktycznie wszyscy strzelali z Golda, tylko Dzik się ode mnie nie odbił, bo on umiał e, przycelować, a wszyscy się odbili. W jednej sekundzie nabiłem praktycznie trzy tysiące odbitych uszkodzeń, tylko to zrobiłem ten błąd, że chciałem chamsko wyjechać na piątkę i ją e, przebić, a po prostu tam nie zauważyłem, że stoi Kranvagn i mnie zmagazynkował i mnie postawił na gęsi, bo ja naprawiłem gęś, ale ktoś tam jeszcze postawił na gęsi i po prostu nie mogłem odjechać, a on mnie dalej magazynkował, nie? Eee, szkoda, posuniesz się? Bo cię wypcham. Szkoda! Suń dupkę. Jak chamsko mnie jeszcze przebił. A, strzelaj się we mnie. <laughs> Jeszcze stracił! <laughs> Jeszcze stracił tysiąc H P, bo strzelał we mnie. O kurde, lodówka! Dobra, nie we mnie. Odsłoń, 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 odsłoń. Odsłoń, odsłoń. Tam nikt nie wychyla. No co? Chłop! pięćdziesiąt ton myśli, że wypcha sto dwadzieścia ton. Tak, tak. Mhm, mhm.
Kurde. No strzelaj, strzelaj. Test, test pancerza, strzelaj. No czemu we mnie... O kurde, Super Conqueror. Dobra, dostał. Je jeden punkt kapa przybiłem. Zrobiłem. O kurde, Rhinoceronte. To już inne. Ale fa... Ej, ale fajne to jest. To, to się zmieniło i to, że ci przychodzą w bitwie powiadomienia, ile dostałeś tego, ile dostałeś tego i czy wygraliście, czy przegraliście, ale fajne to jest. To jest naprawdę fajne. Jak to wejdzie, to to będzie fajne. Oj, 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 oj. Nie przebiłem go w dolną płytę. Dostałem za siedemset, nie. Ja nie gram w tą grę. Kurde. Jakie to niecelne jest. Ile to ma rozrzutu? Niech ktoś napisze w komentarzach. Chyba załaduję goldy, no. Miałem już koniec przeładowania, ale załaduję goldy, bo chcę być pewnym, ale trzysta piętnaście penetracji to jest bardzo mało. Przebiję go, przebiję go w policzek, przebiję go w policzek, przebiję, ale nie przebiję oczywiście, bo pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale ja muszę mieć te gorsze pięćdziesiąt, nie? Jak tylko trafię jak panzera, tylko nie chcę wyjeżdżać, żeby on we mnie nie walnął za tysiąc. No i kurna walnął mi za tysiąc. Dobra, Esata strzeliła. Nie przeładuję. O nie! On załaduje heka na mnie, ja to wiem. A gdzie to jak panzer mnie przebił? Dobra, odbił się! W garnek spróbował, ale za mały garnek. Hopę. Ale go pokarałem za sześćset. Chłop to tam już płacze. No po co on wyjeżdża, jak ja mu mogę stawić gąskę? A, no chyba, że tak. I we mnie mierzy, nie? No hek!
Dobra, we tam. Ale w tym teście lepszy był, no powiedzmy to razem, obiekt siedemset pięć A, no pięć tysięcy obi- odbitych przeciwko dwóm tysiącom. Tu jest y, ile? Około y, cztery, no około cztery tysiące y, łączonego, a tam było sześć tysięcy łączonego, więc zobaczcie, jak, jaki to był przeskok. Tym miłym akcentem, gdzie Ruski oczywiście wygra, bo Lu- Ruski najlepszy, możemy zakończyć ten odcinek. Siemka, siemka.